Nawet nie wiemy, jak bardzo sterują nas podświadome procesy, prawda? Według niektórych nawet to jest dziewięćdziesiąt pięć procent decyzji, które w ogóle podejmujemy w życiu, mhm. nie wynikają z racjonalnych, wiesz, przesłanek, takich poznawczych, kiedy ja siedzę i myślę, słuchaj, jaki, jaka, jaką koszulę dzisiaj ubrać? Jakie spodnie, nie? To czekaj, to jest trudna decyzja, przeanalizujmy. To tak się nie odbywa. Zakładasz, to ci leży. I większość decyzji jest generalnie właśnie taka systemu pierwszego, jak to by powiedział Kahneman, tak? Podświadoma, intuicyjna, szybka, nie przetwarzająca dużej ilości danych. I teraz, jeżeli mówimy o wydawaniu pieniędzy na reklamę, to jeżeli rozumiemy, jak działa umysł ludzki, to wiemy, że komunikacja musi być właśnie w procesie długoterminowym bardziej emocjonalna, bardziej wizerunkowa, a kiedy przychodzi sezon na przykład na wyprzedaże albo na jakąś akcję typu, nie wiem, w sezonie, nie wiem, handlujesz zeszytami szkolnymi i masz wrzesień jako taki, wiesz, pik swojego zainteresowania, to wtedy mówisz, słuchaj, kojarzysz naszą markę, bo oglądałeś przez, nie wiem, cztery kwartały komunikację, a teraz zobacz, mamy piętnaście procent rabat.